Tym razem nie będzie jak w teleturnieju, że możemy sobie wybrać bramkę numer jeden, bramkę numer dwa albo bramkę numer trzy. Wybieramy bramkę numer jeden, a brama ta prowadzi do czego? Już Wam mówię, do opuszczonej szkoły szybowcowej. Miejsce zarośnięte, miejsce opuszczone. Nie byliśmy tutaj w życiu. Jesteśmy tutaj pierwszy raz. Sami jesteśmy ciekawi, co nas tam może zaskoczyć. Zapraszam na wycieczkę. Elementy sterowania, oświetlenia, sznurki, sznureczki, do czego? Panie Marku, gdzie my się znajdujemy?
Na wsi.
Coś więcej?
Jesteśmy, jak to było?
Jesteśmy, słuchajcie, gdzieś w środku szczerego pola, jak widać. Znaleźliśmy tutaj opuszczone jakieś magazyny,
Magazynki.
jakiś stary hangar,
Hangar lotniczy, którego samoloty podobno wyleciały pierwsze i zaatakowały Wieluń.
kominy, podobno. Znaleźliśmy tu też mnóstwo robactwa, które nas obłazi, ale nie będziemy narzekać. Chodźcie, idziemy przez te krzaczory zobaczyć, cóż mamy w tym miejscu ciekawego. Śmieci, śmieci, śmieci i jakaś stara chłodnia, ale niestety zamknięta. Trafiliśmy na zupełnie jakiś dziwny obiekt. Pierwszy raz w życiu jesteśmy w czymś takim. To są jakieś pomieszczenia magazynowo
Po P G R-owskie.
po P G R-owskie być może. W każdym razie tu mamy coś jeszcze za tą kratą. Idziemy zobaczyć. Spójrzcie, jaki fajny pokoik.
Cóż znajdziemy w apteczce pierwszej pomocy? Gniazdko. To tak, gdyby ktoś szukał czegoś w apteczkach. Panie Marku, cóż to jest takiego?
Kotłownia, która jeszcze tam dalej się ciągnie. Tu jakieś piece.
Tu mamy papier datowany na dziewięćdziesiąty rok, dwudziestego piątego maj, proszę. dziewięćdziesiątego roku. Potężne piece, prawdopodobnie były cztery, sądząc po tych fundamentach. Tabliczki znamionowe. Logo luksusu. Panie Marku, co pan możesz powiedzieć na temat tych tutaj oto przedmiotów?
Jest to piec.
A co to jest to piec?
Takie coś. No panie, tu poproszę o zbliżenie na tabliczkę znamionową i proszę wyszukać sobie dane w internecie, co to jest.
Ale... Dobra, to ja już ci powiem, bo słuchajcie, może inaczej. Ja wam powiem to, co on tutaj mówił na poza anteniu, czyli że gdyby Baba Jaga miała takie coś, to trzeciej części Jasia i Małgosi by nie było.
To by nie była głodna.
No ale że Baba Jaga nie miała czego takiego, no to sytuacja potoczyła się tak, jak wszyscy wiemy. Nie ma żartów, to Amber
No, to już coś.
będzie boleć.
Przekładniki. I tutaj przekładniki, gdzieś musiał tu być licznik. Z tamtego pomieszczenia dobiega jakiś szum. Co tu jest?
Proszę pana, to jest chamstwo, proszę mi stąd wyjść, człowiek pod prysznicem siedzi, a chamstwo normalnie, patologia.
Przepraszamy, przepraszamy. Idziemy dalej.
Zwiedziliście z nami tą opuszczoną szkołę szybowcową. Częściowo później wykorzystywaną chyba jako magazyny, bo tutaj były to oznaczenia magazynowe. Czy ten los tej szkoły mógłby się potoczyć inaczej? Ciężko powiedzieć. W każdym bądź razie niedaleko tutaj istnieje i funkcjonuje małe, kameralne muzeum, do którego warto zajrzeć, gdy będziecie tutaj w pobliżu, a w którym znajdują się eksponaty związane właśnie z tym miejscem. To niestety czeka smutny koniec. Na razie. Dostajemy od Was dużo zapytań na zasadzie, skąd my bierzemy czas, jak gospodarujemy czasem, jak się przemieszczamy między tymi urbexowymi obiektami. Już pokazuję, Pan tutaj najedzie. Nasz pojazd służbowy, słuchajcie, lekko już zdewastowany, niemniej jednak stara, dobra szkoła Hogwartu, tak, panie Marku?
Harry'ego Pottera, tak.
O, tutaj co prawda, słuchajcie, jeszcze bolączką jest to, że nie ma wejścia na U S B, że nie można nawigacji podłączyć, ale pracujemy nad tym.
Hogwart. No.
Także my musicie wziąć pod uwagę, że jesteśmy wszędzie.
Pierdoły godo.